Kostka Rubika. Zwykły, niepozorny przedmiot. Zabawka dla dzieci. Ale jest jednak w niej coś wyjątkowego, coś intrygującego, coś, co sprawia, że nie jest tylko zwykłą zabawką dla dzieci. Ciężko to dostrzec na pierwszy rzut oka, zwłaszcza jeśli oglądamy ten sześcian w jego idealnej, poukładanej wersji. Wtedy właśnie kostka tworzy pozorną harmonię. Pozorną, bo bardzo łatwo ją zniszczyć. Widzisz, drogi widzu, w naszym życiu często ulegamy pewnej iluzji. Nie można ukryć, że każdy z nas lubi ład i porządek. Można nawet rzec, że w pewien sposób gloryfikujemy te dwie wartości. Uwielbiamy, gdy wszystko jest takie proste. Uwielbiamy wierzyć, że nasz świat jest przejrzysty i poukładany jak ta kostka. Jednakże jest to jedynie iluzja zrodzona w naszych umysłach. To ta pozorna harmonia, która nie jest niczym innym niż tylko kruchym złudzeniem. Kiedy patrzymy na nasze społeczeństwo, ludzi, którzy nas otaczają, najczęściej dostrzegamy jedynie różnice. Wszystko to rzecz jasna dzieje się nieświadomie w naszych głowach, lecz ma wielki wpływ na nasze postrzeganie rzeczywistości. Nie wiadomo również dlaczego w tych różnicach zawsze dopatrujemy się jedynie wad i negatywów, które często nie są niczym innym poparte niż uprzedzeniami i stereotypami. Kiedy tak myślimy, nasze społeczeństwo, nasz świat nie różni się niczym od wielkiego chaosu. Miejsca, w którym każdy z nas jest samotny, ponieważ każdy człowiek różni się od nas samych. W takich momentach świat przypomina pomieszaną kostkę Rubika. Niezrozumiały zbiór różnych kolorów, które w żaden sposób nie składają się w logiczną całość. Jednak jak mówiłem, jest to jedynie złudzenie. Z niewyjaśnionych przyczyn posiadamy wrodzoną zdolność do dostrzegania różnic, a jednak rzadko jesteśmy w stanie dostrzec, jak bliźniaczo podobni jesteśmy do innych ludzi. Przez nasz strach do nieznanego nie dostrzegamy tego, co jest dla nas najważniejsze, tego, co nas łączy. W całym naszym niezwykle szybkim życiu zapominamy, że jesteśmy ludźmi, ludźmi bardzo podobnymi do siebie. Każdy z nas codziennie podejmuje walkę z tymi samymi problemami i trudnościami. Na pierwszy rzut oka może wydawać się, że wszyscy jesteśmy inni, że różni nas kolor skóry, religia, poglądy. Może wydawać się, że nie pasujemy do siebie. Jednakże nie jest to prawda. Gdyby przyjrzeć się temu wszystkiemu bliżej, można dostrzec, że razem tworzymy coś większego. Razem w swojej różnorodności tworzymy wspaniałą i jedyną w swoim rodzaju całość. Dzięki Unii Europejskiej dawne bariery odeszły w zapomnienie. Dziś tak naprawdę nie różnią nas już kraje czy języki, a jedynie uprzedzenia. Dlatego pamiętajmy, że każdy z nas jest człowiekiem. I oprócz wielu rzeczy, które nas dzielą, jest wiele spraw, które nas łączą.